Witam serdecznie. W dniu dzisiejszym mamy okazję podziwiać przepiękny wernisaż w Galerii Piwniczka pani Anny Zaręby Dom, portret własny.
Jesteśmy w Galerii Piwniczka, gdzie miałam przyjemność dostać zaproszenie na wystawę, którą stworzyłam konkretnie z myślą o tym miejscu. Wystawa nosi tytuł Dom, portret własny, bo jest to taka moja wewnętrzna rozmowa na temat domu. Jest to temat, który chyba jest istotny dla nas wszystkich. Dom jest swoistą koniecznością, daje nam poczucie bezpieczeństwa, czasami jednak staje się pułapką, zagrożeniem, czasami go tracimy. I ta narracja na temat domu, taka bardzo zróżnicowana, którą prowadzę sama ze sobą i ze swoimi rozmówcami już od kilku lat, zainspirowała tą wystawę. I takie właśnie różne aspekty domu, te szczęśliwe, radosne, kojarzące się z bliskością i te bardziej poważne, gorzkie, gdzie dom może być czymś, co po prostu utraciliśmy, są takim najważniejszym przedmiotem całej tej wystawy. Wystawa jest zrobiona głównie z materiałów, które pozyskałam, uzyskałam, znalazłam w rozbieranych budynkach. Często po prostu wyciągałam je, ratując przed kontenerami na śmieci. Te materiały, które kiedyś tworzyły domy, teraz po raz kolejny opowiadają tą historię o domu.